Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami wszystkimi. Amen. Słowo Boże, które chcemy dzisiaj rozważyć, znajdujemy zapisane w Ewangelii według świętego Łukasza w dziewiętnastym rozdziale, w pierwszych dziesięciu wierszach. Jezus, wszedłszy do Jerycha, przechodził przez nie. A oto mąż imieniem Zacheusz, przełożony nad celnikami, człowiek bogaty, pragnął widzieć Jezusa, kto to jest, lecz nie mógł z powodu tłumu, gdyż był małego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wszedł na drzewo sykomory, aby go ujrzeć, bo tamtędy miał przechodzić. A gdy Jezus przybył na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź śpiesznie, gdyż dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. I zszedł śpiesznie i przyjął go z radością. A widząc to, wszyscy szemrali, mówiąc: do człowieka grzesznego przybył w gościnę. Zacheusz zaś stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę majątku daję ubogim. A jeśli co na kim wymusiłem, jestem gotów oddać to w czwórnasób. A Jezus rzekł do niego: dziś zbawienie stało się udziałem domu twego, ponieważ i on jest synem Abrahamowym. Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Ciebie, Wszechmogący, miłosierny Panie, Ciebie chcemy prosić o to, byś dał nam Ducha swego Świętego, by to On do nas przemawiał, bo wiemy, że możemy słuchać Twojego słowa tylko dlatego, że to Ty do nas mówisz. Chcemy dziękować Ci za ten jubileusz czterystopięćdziesięciolecia istnienia parafii tutaj w Żorach. Ale chcemy także prosić, byś był tym, który na nowo nas posyła, na nowo nam błogosławi, na nowo inspiruje do podejmowania się świadczenia o Twoim imieniu. Amen. Drogie siostry i bracia w Chrystusie, obchodzimy dziś szczególny jubileusz czterystopięćdziesięciolecia istnienia parafii. Zwykle to świętujemy pamiątkę poświęcenia kościoła czy wmurowania kamienia węgielnego. Wasz piękny kościół, w którym jesteśmy, jest jednak o wiele młodszy, bo chyba został poświęcony w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku.
Świętowanie istnienia parafii kładzie akcent na zupełnie inny aspekt wiary, życia. Budynek kościoła buduje już istniejąca społeczność, która potrzebuje miejsca do tego, by spotykać się na nabożeństwach, by wspólnie razem się modlić, by móc słyszeć o Zbawicielu. Natomiast świętowanie powstania parafii zwraca uwagę na zmiany, jakie uczyniła Ewangelia w życiu dużej grupy ludzi. Ludzi, którzy utrzyma-, otrzymali Boże Słowo w zrozumiałym dla nich języku i którzy zaczęli to Słowo Boże czytać. Można więc powiedzieć, że świętujemy dzisiaj przebudzenie, jakie miało miejsce w tym regionie w szesnastym wieku. Ksiądz proboszcz wspominał to już, a przecież wiemy, jak bardzo burzliwe i często tragiczne losy spotkały później ewangelików na Śląsku. Dzisiaj jednak świętujemy w tym pełnym kościele i także z ludźmi, którzy są zgromadzeni poza tym kościołem. I dziękujemy Panu Bogu za wiarę, niezłomność i odwagę, jaką mieli wasi poprzednicy. Świętując czterystopięćdziesięciolecie parafii, siłą rzeczy spoglądamy wstecz na to wszystko, co miało miejsce. I pewnie możemy przeczytać w niejednej historii różne wydarzenia, różne świadectwa wiary, które opisują te wydarzenia. Dlaczego to robimy? Zwykle po to, aby poznać korzenie, aby próbować zrozumieć, aby zauważyć to, co było dobre i jest godne naśladowania, a może też, aby nie popełniać tych samych błędów, które może popełnili nasi przodkowie. Ale drodzy, zwykle świętując, nie chcemy tylko koncentrować się na tym, co było, na przeszłości. Chcemy spoglądać w przyszłość. Tutaj w Żorach przyznam się, że jestem zaskoczony, bo chcecie spoglądać aż czterysta pięćdziesiąt lat do przodu i jestem ciekawy, jakie prace tutaj powstaną, bo to już chyba trochę no, takie duże wyzwanie. Gdyby to tak z dwadzieścia lat, no pięćdziesiąt lat, a czterysta pięćdziesiąt to, to jest naprawdę ciekawe. Mam nadzieję, że gdzieś te prace potem zostaną opublikowane, żeby można było zobaczyć. W tekstach liturgicznych naszego Kościoła z Biblią na co dzień odnajdziemy teksty przeznaczone także na święto jubileuszu parafii. I tam w tych tekstach znajdujemy właśnie fragment z Ewangelii Łukasza opisujący spotkanie Jezusa z Zacheuszem.
I choć może na pierwszy, w pierwszym momencie wybór tego tekstu wydawać się być taki trochę nietrafiony, no bo cóż można mówić z okazji czterystopięćdziesięciolecia istnienia parafii i o przyszłości, patrząc na historię Zacheusza, to wydaje się jednak, że gdy głębiej się przyjrzymy temu fragmentowi, zauważymy tam wiele impulsów, które mogą być dla naszej społeczności, dla waszej społeczności, dla całego Kościoła inspirujące. W przeczytanej Ewangelii spotykamy człowieka, który znajduje się w momencie poszukiwania odpowiedzi na pytania o sens swojego życia. Współcześnie moglibyśmy powiedzieć, stwierdzić, że znajdował się w okresie kryzysu wieku średniego, a może jakiegoś wypalenia zawodowego. I przez to, przez sytuację, w jakiej się znajduje, chyba się staje tak bardzo bliski nam. Wiele już osiągnął. Zajmuje bowiem kierownicze stanowisko, jest przełożonym nad celnikami. W średnim wieku jest człowiekiem zamożnym. Choć co do sposobów zdobycia owego bogactwa możemy mieć no, sporo wątpliwości. Jest osobą publiczną, o której wiele się mówi i pewnie był rozpoznawalny w swoim środowisku. Gdy Pan Jezus postanowił wejść do jego domu, ludzie szemrali, od razu oceniając, do człowieka grzesznego idzie w gościnę, czyli nie był anonimowy. A jednocześnie był bardzo zdeterminowany, aby coś zmienić w swoim życiu. I szansę na zmianę zauważył w osobie tego popularnego nauczyciela ludu, w Jezusie. Właściwie nie miał dobrego pomysłu, jak dotrzeć do Jezusa. Bo ci, którzy otaczali nauczyciela, zazdrośnie strzegli do niego dostępu. O ironiu, dostępu do proroka, który pomagał biednym, chorym, słabym, potrzebującym.
Przełożony nad celnikami, tak im się wydawało, należał do innego świata i tym samym nie należało go dopuszczać do Chrystusa. On jest zupełnie z innego świata, współpracuje z okupantem. Mało tego, jest celnikiem, który no, zabiera trochę pieniędzy więcej niż należało zabierać. I wreszcie spotykamy się z, z reakcją samego Zbawiciela, który widzi więcej niż my widzimy, niż zwykły człowiek. Zauważa stan ducha tego człowieka, zauważa jego potrzeby i wychodzi mu naprzeciw. Czy nie jest to dla nas zachęcające? Kryzys, potrzeby i ten, który wychodzi naprzeciw. Dziś muszę zatrzymać się w Twoim domu. Relacja ewangelisty jest raczej bardzo skąpa. Nie dowiadujemy się, o czym rozmawiano podczas przyjęcia. Nie wiemy, czy nauczyciel z Nazaretu rozmawiał z Zacheuszem na osobności, czy go pouczał, a może dał mu także rozgrzeszenie. Łukasz opisuje nie efekt końcowy. Przełożony nad celnikami publicznie ogłasza, że odda to, co zabrał nieuczciwie, nawet w czwórnasób, a połowę swojego majątku rozda ubogim. I w tym momencie ewangelista położył punkt ciężkości swojej relacji. A Jezus rzekł do niego: dziś zbawienie stało się udziałem domu tego, ponieważ i on jest synem Abrahamowym. Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Drogie siostry, drodzy bracia w Chrystusie, to zdanie wypowiedziane przez Mesjasza, zdanie, które wydawać by się mogło podsumowuje historię przemiany jednego z ludzi, jest zdaniem, które staje się motywem naszej służby. Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Ono koresponduje z nakazem misyjnym: idźcie na cały świat i czyńcie uczniami wszystkie narody. W takich chwilach jak dzisiejsze święto, Mamy, a wręcz musimy myśleć o teraźniejszości, o tym, co tu i teraz, ale także o przyszłości. To dzisiaj powinniśmy zadawać sobie pytanie, jakie zadania stoją przed tym zborem, jakie zadania stoją przed diecezją, jakie zadania stoją przed Kościołem. I z pewnością można ich bardzo wiele wymienić. Na pewno też macie swoje plany. Myślę, że nie patrzycie tylko na to, co jest teraz i co będzie jutro, tylko planujecie. Ale musimy podkreślić, że wszystkie nasze plany i zamierzenia mają wypływać z realizacji Chrystusowego nakazu. Głoście Ewangelię, więc dobrą nowinę o Zbawicielu, o Bogu, który ukochał świat tak bardzo, że stał się człowiekiem, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Historia Zacheusza pokazuje nam, że mamy, historia Zacheusza pokazuje nam, że nie mamy prawa nikogo wyłączać poza ten nakaz misyjny. Jednym zdaniem, zadaniem, jakie stoją przed wami, przed Kościołem, przed wszystkimi społecznościami parafialnymi, to poszukiwania współczesnych form docierania z Ewangelią. Bo drodzy, no metody się zmieniają. Kiedyś, gdy byłem w tej diecezji, jeszcze jako duszpasterz młodzieżowy, często tutaj przychodziłem na różne nabożeństwa, przyjeżdżałem, zawsze zjazd młodzieżowy w parafii żorskiej miał miejsce. Używaliśmy różnych nowych technik, ale dzisiaj na nabożeństwie widzimy, widzimy rzutnik, jest transmisja do, do namiotu. Nie wiem, czy wszyscy mają programy, czy mogę zdradzić, że będą też jeszcze jakieś takie inne wydarzenia w czasie tego nabożeństwa. Formy się zmieniają, ale treść musi pozostać ta sama. Pewne wskazówki możemy także odnajdywać z historii spotkania Chrystusa z celnikiem. Już próbowaliśmy powiedzieć, że Zacheusz przechodził kryzys, poszukiwał pomocy.
I z pewnością zauważyliście, jak to bardzo współcześnie brzmi. Bo dziś ludzie także przechodzą różnego rodzaju etapy w życiu i także potrzebują wsparcia. Patrząc na społeczeństwa na Zachodzie, ale myślę, że także na polskie społeczeństwo, możemy zauważyć postępującą sekularyzację. To znaczy, że ludzie oddalają się od Kościoła, a gdy czytamy na przykład dane z Niemiec, zauważymy, że z obu dużych kościołów ludzie występują. Czytamy, ile set tysięcy co roku występuje z Kościoła. Domniemywać można, że także porzucają swoją wiarę. A jednak diakonia i poradnictwo duszpasterskie się rozwijają. Ludzie oczekują pomocy. Każdy człowiek oczekuje wsparcia. Gdy więc będziemy gotowi do zauważenia pojedynczego człowieka w jego środowisku, z jego problemami i potrzebami, będziemy mieli także możliwość wskazywania na tego, który dla nas jest ważny, na Zbawiciela. Inną wskazówką, którą znajdujemy w naszym dzisiejszym tekście, to uniwersalność zbawienia. Chrystus swoją miłością obejmuje wszystkich ludzi i nie należy z nikogo rezygnować. Wręcz przeciwnie, że jego, za jego przykładem powinniśmy szukać to, co zginęło. Drodzy, jakiś czas temu brałem udział w pewnym pogrzebie pewnego znanego człowieka. Była to niezwykła postać. Miłośnik sztuki i muzyki, zaangażowany w życie społeczne i kościelne. Takim go znałem. Ale jednak, gdy przed pogrzebem spotkaliśmy się z miejscowym proboszczem, duchowny powiedział takie zdanie. On kiedyś był alkoholikiem. Wydawało się, że nic mu już nie jest, nie pomoże. Chciałem się poddać, bo nie wiedziałem, jak mu pomóc. Aż kiedyś pijany przyszedł na ewangelizację, w której padło zdanie: pijacy Królestwa Bożego nie odziedziczą. Gdy wieczorem przyjechałem do jego domu, aby się z nim rozmówić, mówił dalej duchowny, zobaczyłem innego człowieka. Powiedział, że wyznał swoje grzechy Bogu, oddał się w jego ręce. Od tamtej pory wiele lat nie pił. Stał się innym człowiekiem. I drodzy, przyznam, że ta informacja była dla mnie dużym zaskoczeniem. Ja, zma- ja znałem zmarłego tylko jako wspaniałego, niezwykłego człowieka. Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło.
Nie mamy więc porzucać nadziei i nie mamy z nikogo rezygnować. Patrząc na Jezusa, widzimy też to, z jak wielką miłością podchodził do ludzi. I to Jego miłość jest dla nas kolejną wskazówką. Niezależnie od metod, jakich używamy, sposobów, niezależnie od tego, w jaki sposób będziemy prowadzili nasze zbory, parafie, nasze działania muszą, powinny być przepełnione miłością Chrystusa. Myślę, że z pokorą musimy przyznać, że często tej miłości mamy zbyt mało. Ten deficyt bierze się z tego, że oddalamy się od źródła miłości. Jeżeli będziemy zbliżać się do Zbawiciela, wtedy będziemy też wydawali owoce Ducha Świętego, a miłość jest jednym z jego elementów. Szukając inspiracji do naszej służby, do planów, możemy, a nawet powinniśmy spoglądać na Zbawiciela. Znajdował się on w tłumie ludzi, którzy chcieli od niego coś otrzymać. Każdy miał jakiś swój interes. Nawet jeżeli ten interes polegał tylko na tym, że chcieli zobaczyć kolejny cud. A mimo tej determinacji spotkania się ze Zbawicielem, z Nauczycielem, tłum potrafił kogoś wykluczyć spośród siebie. Grzesznika, celnika, człowieka grzesznego. A jednak to grzesznik przeżył niezwykłe, uzdrawiające, przemieniające, zbawiające spotkanie z Chrystusem. Dlaczego inni, dlaczego tłum nie miał udziału w tym przeżyciu? Może mieli o sobie zbyt dobre zdanie, zbyt wygórowane zdanie. Może popadli w pychę. Pycha to poczucie bycia lepszym od innych. Jest to bardzo duże niebezpieczeństwo, przed którym stoi każda dobrze rozwijająca się społeczność.
Wkrada się bardzo podstępnie, jak złodziej, to taki domowy złodziej. Zaczyna się od poczucia własnej swojej wartości, stwierdzenia, że coś nam dobrze wychodzi albo coś nam bardzo dobrze wychodzi, a potem porównywania się z innymi, stwierdzenia, no my jesteśmy lepsi, robimy coś więcej, mamy lepszy śpiew, nasze kazania albo proboszcz, który wygłasza kazanie, są lepsze od tych, które słyszymy u sąsiada. U nas się więcej dzieje, mamy lepszą grupę młodzieżową, chór i tak dalej, i tak dalej. Można wymieniać to, co ktoś uważa za lepsze. Pycha chodzi przed upadkiem. Potrzebujemy więc trzeźwego spojrzenia na samych siebie, aby móc przeżywać społeczność z Chrystusem. Drodzy, drogie siostry i bracia, można pewnie jeszcze wiele inspirujących myśli wyciągać ze spotkania Zacheusza z nauczycielem z Nazaretu. Ale chyba najważniejsze są te słowa, które już wielokrotnie były powtarzane. Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Są one inspiracją do tego, aby szanować, kochać każdego pojedynczego człowieka, niezależnie od tego, jak bardzo jego poglądy, zachowanie, może ubiór odbiegałyby od tego, co uważamy za, w cudzysłowie mówiąc, wzorzec dobrego chrześcijanina. Tylko w relacji do drugiego człowieka, zwłaszcza do tego, którego trudno zaakceptować, zobaczę to, jak wygląda moja miłość do Zbawiciela. I kończąc, myślę, że wszyscy potrzebujemy modlitwy króla Dawida zapisanej w psalmie sto trzydziestym dziewiątym w ostatnich wierszach. Badaj mnie, Boże, i poznaj serce moje. Doświadcz mnie i poznaj myśli moje. I zobacz, czy nie kroczę drogą zagłady, a prowadź mnie drogą odwieczną. Drodzy, wasze dzisiejsze święto, które no, nie tylko dzisiaj trwa, ale wiemy, że przez parę dni różne spotkania, imprezy, wydarzenia towarzyszą właśnie czterystupięćdziesięcioleciu istnienia tej parafii. Chcę w imieniu całego naszego Kościoła Ewangelickiego w Polsce podziękować Wam za trud, jaki wkładacie w tworzenie waszego zboru, społeczności ludzi wierzących.
Dziękuję księdzu proboszczowi, jego rodzinie. Dziękuję Radzie Parafialnej. Dziękuję wszystkim współpracownikom i dziękuję Wam, parafianom tej parafii, za ten trud bycia razem i za to, że budujecie tą parafię. Za to, że głosicie Ewangelię o Jezusie Chrystusie, który szuka wszystkich ludzi. Życzę Wam wiele odwagi, pokory, ale także przeżywania Bożej miłości i Jego obecności na co dzień, każdego dnia. Życzę, abyście w Bożym Słowie odnajdywali inspirację i siłę do naśladowania Jezusa Chrystusa i do kochania ludzi. Amen.
Dzięki za odwiedziny. Zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami.